Tu jesteśmy na skrzyżowaniu, że tu jest droga na przełęcz Bukowską, a tutaj wjeżdżamy na drogę na przełęcz Beskid. No gdzie tam widzisz Tarnicę. No ale to właśnie gdyby tu można było przejechać takim koniem przez granicę, to byłoby fajnie. No i tam później sobie pochodzić.
No. I dalej sobie pójść. Powinno być Wołosate Łubnia, powinien być dyliżans. <laughs>
O właśnie, widzi pani, to o to się rozchodzi, no.
Może doczekamy takich czasów.
No na pewno, na pewno. No także przejeżdżamy teraz przez granicę na trasie Wołosate Łubnia.
Tak wygląda granica Unii Europejskiej. Tu się nie bardzo możemy zatrzymywać.
No tu dróżka jaka fajna jest.
To jest wzdłuż granicy. Już tutaj podjeżdżają funkcjonariusze czy kładem, czy jakimś Land Roverem. Tędy czasem jeździmy konno, bo tędy można sobie jeździć i potem skręcamy przed ścianą lasu w dół, objeżdżamy tam łąki i wszystko wracamy do domu.
Ale bryczko nie.
Nie, nie, pieszo.
Wiesz,
Czy bryczką czasem też tam się zapuszczamy, ale to...
Magdzia, może tam gdzieś, bo widać
<laughs>
na tarnicy widać krzyż, Magdzia, stąd.
I ludzi. Aha, tak. Ten biały. Tak.
No tutaj nie, no to nie da rady, bo to trzęsie za bardzo. Mieliśmy okazję dojechać końmi do takiego miejsca, gdzie na piechotę nie ma prawa człowiek dojść, no.
O i hali już tam widać. No most mamy już teraz może nie na wypadek przyjaźni polsko-sowieckiej, bo takiej już mam nadzieję nie będziemy musieli jakoś tam odczuwać, natomiast był przygotowany pod ewentualne przejazdy czołgów czy jakichś ciężkiego sprzętu wojskowego.
No czyli
W tej chwili służy już tylko i wyłącznie pracownikom parku, którzy muszą się dostać tu na powierzchnię za mostem, albo funkcjonariuszom Straży Granicznej.
no ale znaczy w razie czego autobusy też mogłyby tu jeździć.
No pewnie tak, może kiedyś doczekamy.
Ale pani miała dobry pomysł, żeby dyliżans zrobić na trasie a Wołosate
No, mówię, nawet mógłby być taki, że na przykład my podwozimy do granicy, ludzie przechodzą, wsiadają w dyliżans ukraiński albo dalej.
Łubnia. No tak, no tak, żeby tam się, powiedzmy, jak mają się konie nie mieszać, czy jakieś problemy są tego typu, no to żeby po prostu można było to przejść na piechotę, no to by było fajne.
Żeby to już nie trzeba było tak, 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 tak.
I tak będzie.